Sends shivers down my spine, body
Oh mamma mia, mamma mia.
Bawimy się w, w piosenki Freddiego Mercury'ego. Akurat dzisiaj nagrywamy Bohemian Rhapsody. Z okazji tego, że Freddie Mercury no niestety trzydzieści lat temu nas opuścił, ale, ale jego przeboje, jego utwory po prostu cały czas żyją i my też chcemy dwudziestego czwartego listopada, właśnie wtedy, kiedy zmarł Freddie Mercury, chcemy
Przypomnieć o tym, o tej rocznicy.
przypomnieć o tym i będziemy, będziecie mogli nas zobaczyć na YouTubie.
Just killed a man, put a gun against his head.
Całe show, show, show o nazwie Show Queen, będzie, mi się wydaje, że około czerwca dla wszystkich Państwa dostępne, gdzie będziecie mogli do nas przychodzić, do klubu.
Co się będzie działo w tym show?
Wszystko się będzie działo, będzie ogień na przykład, mhm.
To jest...
Tańce.
Staraliśmy się wybrać e, dla nas naj, najfajniejsze utwory, chociaż bardzo ciężko było wybrać tak naprawdę z całego dorobku Queen e, to, co jest dla nas najciekawsze.
Na pewno będzie to zupełnie inne brzmienie niż oryginalne, dlatego że jest nas bardzo dużo i myślę, że to jest taka fajna zaleta nasza.
Tworzymy to razem z, z rodzicami i dziećmi i to jest chyba przede wszystkim to brzmienie nasze, gdzie po prostu pokazujemy serce, a wiemy, że Queen, Freddie Mercury śpiewał tylko i wyłącznie z serca. No i my chcemy to samo przedstawić na tej scenie. Dużo czasu trzeba będzie na to poświęcić, ale uważam, że to, co zrobimy, to będzie coś pięknego, także zapraszamy.
Oh mamma mia, mamma mia.
Nic nie ma znaczenia. Nothing really matters.